Nic nie robieniu, nie?
Przy nic nie robieniu 28 subów do 7500 ci brakuje.
Tak.
No i wszystko jest nagrane, nie? Widzowie cię osądzą.
<laughs> No ale no nie miałem, kurwa, jak nie?
<laughs>
Co ci poradzę, stary?
No.
<clears throat> Po pierwsze jestem chory. Po drugie byłem na <laughs> zasranych wyborach chyba pierwszy i ostatni raz.
<laughs>
20, 22 godziny siedzieć, kurde, na dupie i liczyć głosy. Pozdro.
Ta.
No, lipa trochę.
Masakra, 22 godziny. Myślałem, że krócej tam będziesz.
Co? No, też myślałem ogólnie, nie?
Opowiedz, jak było, co cię zaskoczyło.
<laughs> Nic.
A.
<laughs> No, cały czas ta sama chujnia jest na świecie.
<laughs> Nieważne, kto rządzi, jo.
Dobra, ładujemy kogoś? Jakoś pedała?
No to normalnie ładuj.
Kogo?
Czy nie, bo teraz lewica rządzi, to może pedałów nie. Oj. Nie, Jarvan tutaj trochę odkręcił.
Oj.
Lekka pizda.
Oj to. Ładujemy się. No, co mnie ogólnie zaskoczyło? Nic mnie nie zaskoczyło. Co mam powiedzieć? <clears throat> Ale było ogólnie bardzo fajnie. Tylko szkoda, że tak mało zapłacono. Kurde, mam 2-0. XD.
Ile dostałeś? A nie, albo czekaj, nie mów ile.
Kurde, 3-0. 4-0.
Nie mów ile. Nie mów ile. Jak wbiją 100 łapek w górę, no to zdradzisz, ile się zarabia za taką komisję.
Ej, stary! Ta. Ej, dobra, stary, bo ja mam ten. Ja mam 4-0 już na Threshu.
Jebany 4-0 na Threshu. Bez kitu idź po tapę, wykierujesz nas. <laughs> O, a ja autoatakiem zabijam, jestem potężny, nie?
No, dobra. Tylko właśnie, jak tutaj te pod AP w ogóle iść tym Threshem? Muszę sprawdzić.
Nie no, żartuję, żartuję, nie idź po tapę.
A, no to po co tak żartujesz?
Idź normalnie pod ten.
Znowu te twoje dziwne żarciki.
No bo wiesz, że te... Dziwne. Stary, gdyby nie YouTube, to byłbym stand-uperem. Albo klaunem w cyrku ewentualnie.
Oj, chyba szybciej ci do tego.
<laughs>
Był bezrobotny na pewno. <chuckles>
Nie no, pewnie bym
Ja. <clears throat>
został dealerem. Ale samochodowym, nie?
Mówisz? No to ci kurde, a i jakim? Dobra, łapię go. O nie, to jest gówno.
O. Zasłonił się za kolegami, frajer.
<coughs> No i ogólnie było raz, że dobrze. No, po części było spoko, po części było niespoko. Siedziałem od 6 do... Kurwa, od 6 do 5.
I musiałeś potem też liczyć, tak?
20...
Całą noc.
Tak, 23 godziny siedziałem, no na dupie.
A <clears throat> wszystkie policzyłeś?
No. <laughs> Ale nie sam oczywiście, nie? No ale co posiedziałem, to posiedziałem, wiesz, o co chodzi.
No jo.
23 godzinki się posiedziało.
A ty oddałeś głos, czy tylko siedziałeś?
Tak, oddałem, no.
No to dobrze. Ja nie oddałem, bo mi się na przykład nie chciało. Znaczy, ja już nie mogłem, bo się nie zarejestrowałem na internecie, że głosuję w Bydgoszczy, nie?
Aha.
Bo jak ja jestem z innego miasta, to się muszę zarejestrować, jak chciałem tutaj głosować.
O kurde, ale odwaliłem. No wchodź w tą klatkę! Co on odwala? Za łeb.
<laughs> A chłop flashował zamiast kliknąć.
Ty, no ale co za łeb? No to przecież rzuciłem mu klatkę idealnie.
No. Mocny, mocny, mocny gościu, nie? Mocni gracze.
Ja pierdolę, co za giguś, nie? Mocny giguś.
Nie. Ciekawe, na kogo chłop głosował.
Mocny wariacik giguś. Mi się zdaje, że napis.
Mi się też tak zdaje, nie?
<laughs> No, także tak, jesteśmy świeżo po wyborach. Pisiory nie objęły stuprocentowej władzy.
Tak.
Będzie dym w Sejmie.
Powiem ci tak, nieważne kto by wygrał, ja i tak się martwię, co oni odjebią po wyborach, nie? Nieważne kto rządzi. Czy by wygrał PiS, czy Koalicja, czy Lewica, czy Konfederacja.
Nie. O ja.
I tak się boję, co będzie z tym krajem dalej, nie?
No nie będzie idealnie. To fakt. Czekaj, niech tutaj mi wejdzie chłop.
Mam nadzieję, że tylko jakieś obniżki podatków dla youtuberów wejdą.
To też tak myślę. <clears throat> Żeby mógł się wzbogacić.
500 plus dla youtuberów. Od 7500 subskrypcji. <laughs>
Kurde. Co jest? Co? Dobra, idę. Ej. <clears throat> No, ale idzie ogólnie, jestem zadowolony. Jeden film mi dobił do 50 tysięcy wyświetleń, więc git.
No to klasa, nie?
No, jestem zadowolony ogólnie. Na to, co się dzieje i jak jestem zmęczony i w ogóle, więc jestem mega zadowolony.
No jutro już se wrzucisz znowu. O, znowu killa bierzesz, jo?
Ta, no. Znowu mam te dobre staty. Kurde. Dobra, dawajcie tego śmiecia.
Dawaj go. Ładnie.
Kurde, zdążyłem sfleszować XD. O, dzisiaj daję sobie spokój, bo jestem zajechany.
Aha. No.
Ale jutro już jadę z tematem.
Dzisiaj ponagrywamy aramki i CS-y na cały tydzień.
<clears throat> O, można tak zrobić, no. To będzie dobry pomysł.
Też mi się tak wydaje.
Dobra, dawajcie.
Ładnie. Ja muszę wziąć kilka. Ładnie. Ult za 5 sekund.
Ech, kurde, to gówno. Jak to bić? Mam nadzieję, że jakaś muzyczka będzie fajna w tle. Rykała.
Nie, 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 nie.
Nie? O ja, sorry.
Chyba żebym jednak to zmontował, ale chyba bez muzyczki, wiesz? Poza tym mi widzowie sami pisali w komentarzach, że wolą albo bez muzyczki, albo żeby była tak cicho, że praktycznie jej nie słychać, nie?
<clears throat>
Że nie wiesz, czy to kurwa leci dubstep, cypis, czy wiesz, czy jakieś ballady ludowe, nie?
Aha. Czaję, czaję, czaję. No dobra.
Ale może mogłem w sumie włączyć przed odcinkiem, jakbym pomyślał, to bym dodał.
Jak git. No.
Ale będziecie lepiej słychać.
Ojejciu, dobra. Gripek zarzucony.
Nice.
Jeszcze aspiryna. <clears throat> No, końskie dawki, stary.
Aspirynkę też?
Ja jutro muszę już być ten w 100% gotowy. Na Jupitery.
A ty... A jutro idziesz do pracy, czy nie?
Nie.
No tak, bo po co w sumie?
Nie idę. Ja.
Oj. Masz. Też ci trochę tarczą amortyzowałem.
Ja, dzięki. <clears throat> Ale dużo fajniej cię słychać, naprawdę.
No to się cieszę, nie? Oj, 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 będą we mnie lecieć?
Dobra, niech lecą.
Nie. Jak zobaczyli ciebie, to się obsrali, nie?
Boją się. A, ja mam 7-3 mam, kurde, idzie. Ładnie, śmierdzący też.
Dobrze, ty zrób kolczugę, Warmoga zrób. Warmoga i kolczugę, to są dwa itemy, które potrzebujesz. Bo ty masz z tych dusz, co zbierasz, armor dodatkowy, nie?
Czekaj, patrz. Patrz, mam go.
Dawaj.
O kurde, panie.
No, we mnie Jarvan wleciał. Ej, trudno.
Ajaj. Nie, to będzie ciężko, ja nie dam rady.
Słuchaj.
Ja bym musiał iść pod AP, żeby tutaj ugrać coś.
Nie, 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 nie.
<clears throat>
Ty, słuchaj, idź pod Warmoga i kolczugę. Kog'Maw będzie nam w lejcie z Twitchem robić damage. I ten, bo ty masz te dusze, one ci dają i AP.
Mhm.
Czekaj.
No coś tam dają, no. Biegnę. Dobra, jazda z nimi.
Sorry, sorry, bo się skupiłem na akcji.
Plus, plus, plus.
One ci dają i AP i armor. A kolczuga daje, że procentowo od armora odbijasz obrażenia. Więc Wiesz, oni będą się sami zabijali o ciebie.
Okej.
A ty tak naprawdę nie masz jakichś itemów, co by ci dały dużo tego, wiesz.
Okej, okej. Dobra, patrz.
Oj, chyba po mnie. O kurde, walony!
No, trafiłem go w krzakach.
<laughs> Ty to jakbyś normalnie był nidalką te Q puszczasz, nie?
<laughs> Dobrze idzie. Oj, dobra, dawaj.
Dobrze, dobrze. Aj. Sflagował mnie.
Patrz, śmiecia, patrz co robię. Jak on?
<clears throat>
Co to się stało? Aj. <clears throat> Nie zdążyłem.
A, myślę, że wlejcie nasza gierka. Oni nie mają AD carry.
To prawda.
A my mamy dwóch. Plus my mamy ciebie jako tanka.
<clears throat> No może coś tam ugram. Nie obiecuję, ale może się uda.
Ugrasz, ugrasz. Obiecaj.
Dobra, obiecuję.
No.
Jazda, jazda.
Teraz nie możesz zawieść.
Dobra. Kurwa, co ja kogo trafiłem? Tego śmierdzącego robaka, no.
Znowu tą wieżyczkę. <laughs>
<laughs>
Śmierdzącego robala.
Wow.
Oj. Oj, oj, oj. Dobra, Twitch na poświęcenie. Z takim AD carry to dużo nie ugramy. Uj. Ty!
Ty, co on zrobił?
Ja tu wpadłem do środka.
Dobra, Michał, dawaj, dawaj, cofaj, cofaj.
Mogę ich zabić?
Dasz radę?
Aj, zniknął flet.
Kurwa.
Ale okej, dwóch zabiłem, jeszcze może ty go ściągniesz? Wyleczy się.
O kurde. Co za pet.
Trudno, trudno, ładnie. Chyba wyszło w miarę okej.
Dobra, łapię go teraz. Ło! Pod pachą mu przeleciało. Dobra, mniejsza.
<clears throat> Kurde, ten Renekton, co chce go uderzyć, to znika. Ult za 5 sekund dopiero.
A, bo on jak zabija, to ten, nie? To dostaje tą nietykalność taką.
No, no, no. To jest ten mroczne ostrze.
Słabe. <clears throat> A nie wiem, ale denerwujące to jest strasznie.
Ten item to daje. Ten taki czerwony sztylet, co ma w ekwipunku.
<clears throat> Mhm.
Ja bym nie wiem, czy ich nie złapał przypadkiem, wiesz?
Próbuj.
Ten Twitchik wystraszył.
Ale fajnie, fajnie, cieszę się, 10K będzie do końca roku.
Będzie, nawet więcej.
No, też tak sądzę.
<clears throat>
Uważaj.
No i problem, problem. Uciekaj, uciekaj, cofaj się.
O kurde, falek.
Uff. Uff. Ale byś na Qska zleciał. Ło!
O. <laughs> Co tu się dzieje? Patrz. O! Dobra, nie wiem, co zrobił. Tak dobrze, że się wywaliłem.
No nie, nie. Ten Kog'Maw już zaczyna obrażenia bić.
<clears throat> Tak, on będzie bił coraz większe, nie? Trzeba spojrzeć na to, że w lejcie jesteśmy silniejsi.
Tak. Ale mnie kusi, żeby dorwać tego Heimerdingera, nie?
Dawaj, ładuj go na dziurę normalnie.
Aj, nie puściło mi się Q.
Dobra, to ja zaraz puszczę mu kół.
Dawaj go.
Idę. Łysy, chodź tutaj.
Ten Kog'Maw XD.
I on jest odklejony, nie? Typ. Czekaj, będzie? Dobra, jazda w nich.
Ja tu już mam hajsik na Rabadona. Weź ten, cofnij się, wylecz.
Kurde. Dobra, oni mi nic nie robią. <laughs> XD.
No. Weź się wylecz warmogiem.
No już, już, już. Nie wiem, czy w ogóle mogę. Nie, nie mam.
Możesz, to musi 8 sekund się nabić, spójrz se na item.
Mhm. Okej, widzę, widzę. O, dobra, dobra, patrz jak lecimy.
O. 8 sekund od ostatniego uderzenia bohatera i 4 od miniona.
Okej, dobra. No dobra, już jestem full.
No i to jest...
Git.
I patrz, oni ci nic nie robią, a ty się możesz zawsze wyleczyć, nie?
Ta.
Teraz jak zrobisz kolczugę, to się będą zabijali tylko o ciebie.
Klasa, dobra.
Idę. <clears throat>
Łysy, bierz tą kurde klatkę. A, to są jakieś mameje, kurwa, nie?
Nie rzucaj im nawet. Dla mnie tą klatkę tylko zostaw, bo oni to widzisz.
Oni to są odklejusy. Dobrze, dobrze, dobrze. Oni cię obijają, marnują manę, nie? Marnują wszystko.
Ta. A ja zaraz poczekam sobie. O, dobra, czekamy 8 sekund. A nie, bo mnie. O, dobra, teraz. O ty kurde. Cholera.
No i zaraz będzie full.
A. Dobra, ładujemy się.
<laughs>
Daj, ładujemy się i jazda w nich.
Cyk, cyk, cyk.
Dobra, dobra, jestem gotowy.
I odchodzi.
Dobra. Wjeżdżam w nich, dobra tam.
Renektona, Renektona. Ładnie. Ja od razu ci dałem tarczę i ulcika, nie? Widziałem, że wjeżdżasz.
O, dobra, jadę w niego. Dobra, klasa.
Ładnie.
<clears throat>
No to jest chore, nie? Ten warmok na aramie.
Pa, tankuję sobie ten. A nie, dobra.
Mógłbyś tankować.
Dużo dałem mi te pierwsze kile. No dobra, patrz.
Wykierował Threshem gierkę.
Pyk, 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 pyk. Ta, łatwo, no. Stary. 80 stopni gorączki mam i jeszcze kieruję sobie gierkę tego.
<laughs>
Patrz, peta normalnie łapię. No dobra, easy, easy, easy tutorial.
No i easy, easy. Easy tutorial.